Stacja Pro Senior Janek radzi. Dzień dobry. Dziś porozmawiamy o filmowaniu smartfonem. Jakość filmów nagrywanych na wielu smartfonach zaczyna być wystarczająca, by wykorzystać je w celach półprofesjonalnych. Największym problemem jest przy tym wcale nie obraz, ale parametry rejestrowanego dźwięku. Mikrofony w smartfonach, nawet jeżeli nie są najgorsze, to i tak nie są w stanie przekonująco rejestrować dźwięku dobiegającego z różnych stron. Postęp technologiczny pozwala nam na zminimalizowanie ilości sprzętu, który musimy przy sobie nosić. Zamiast aparatu, kamery, lampy i mikrofonu wystarczy nam mieszczący się w kieszeni smartfon. Nagramy nim film, podcast albo zrobimy zdjęcia. Niestety nie jest to jeszcze technika pozwalająca nam na osiąganie takich efektów jak profesjonalny sprzęt. Ale jest na to rada. Jak już wspomniałem we wstępie, dzisiejsze telefony zaskakują jakością swoich obiektywów fotograficznych, a także niezwykle wysoką rozdzielczością nagrywanych filmów, ale pod względem możliwości rejestrowania dźwięku nie dokonał się żaden postęp. Konstruktorzy smartfonów nie mogą bowiem oszukać praw fizyki. Dobre mikrofony muszą mieć odpowiednio duże rozmiary oraz budowę pozwalającą wychwytywać dźwięk z wielu stron. Mikrofony montowane nawet w najlepszych smartfonach pozostawiają wiele do życzenia, zwłaszcza w przypadku, gdy wykorzystujemy je do czegoś więcej niż do zwykłej rozmowy telefonicznej. Kiedy oczekujemy bardzo dobrej jakości nagrania, np. kręcąc film lub prowadząc telekonferencję, sięgamy po urządzenia zewnętrzne. Jak podpiąć mikrofon zewnętrzny do telefonu? Zależy to wprost od wybranego przez nas typu urządzenia. W najlepszym wypadku podłączenie obu sprzętów zajmie kilka sekund, a w najgorszym będzie wymagało instalacji specjalnego oprogramowania, a także wykorzystania specjalnych przejściówek. Przyjrzyjmy się więc z osobna każdej z tych sytuacji. Mikrofony bezprzewodowe Bluetooth. Wybierając bezprzewodowy mikrofon Bluetooth, połączymy go z telefonem w sposób identyczny do tego, w jaki komunikujemy z nim np. Słuchawki lub smartwatche. Są to najczęściej tak zwane mikrofony krawatowe, które bardzo dobrze spełniają swoją rolę przy wywiadach czy reportażach. Po uruchomieniu mikrofonu włączamy funkcję parowania sprzętu i wybieramy jego nazwę z listy wykrytych urządzeń Bluetooth na smartfonie.
Po sparowaniu telefon automatycznie wyłączy swój własny mikrofon i przełączy się na model zewnętrzny. Warto dodać, że często do odblokowania wszystkich funkcji ustawień mikrofonu niezbędne będzie także pobranie dedykowanej aplikacji wytwórcy. Mikrofony ze złączem audio 3,5 mm. Jak podpiąć mikrofon do telefonu, który wyposażony jest w zwykłe złącze słuchawkowe? Jest to również dosyć szybki sposób na skorzystanie z możliwości zewnętrznego nagrywania dźwięku, ale jak już wspomniałem, złącza tego typu są coraz rzadszym widokiem we współczesnych smartfonach. Podczas wyboru mikrofonu z kablem i wtyczką Audio Jack 3,5 mm wybieramy modele z wtyczkami typu TRRS, to znaczy takimi, które transmitują równocześnie sygnał audio dla słuchawek lub głośników oraz dźwięk z mikrofonu. TRRS oznacza Tip Ring Ring Sleeve, czyli po polsku końcówka, pierścień, pierścień i tuleja, co odnosi się do czterech przewodów tworzących kabel. W telefonach montowane są wejścia tylko tego typu, to znaczy posiadające 4 piny na 4 przewody w kablu i my nie mamy na to wpływu. Natomiast wtyczkę, którą wkładamy do gniazda, poznamy po tym, że umieszczone są na niej 4, a nie 3 pola kontaktowe, tak zwane piny. Poza tym należy wspomnieć, że w sklepach znajdziemy też przejściówki Audio Jack na USB, a nawet adaptery Bluetooth. Przy zakupie przejściówek należy zwracać uwagę na dedykowaną markę sprzętu, do którego dokupujemy przejściówkę. Smartfony niektórych marek mają bowiem inną kolejność styków zwanych pinami w gnieździe niż pozostałe marki. Mikrofony USB. Kolejną popularną rodziną mikrofonów są modele komunikujące się z urządzeniami za pomocą kabli USB. W przypadku najnowszych smartfonów najrozsądniej jest postawić na sprzęt z końcówkami USB-C lub Lightning dla telefonów firmy Apple. Spotkamy się jednak także z mikrofonami z portami micro USB lub USB w standardowym rozmiarze. Niektóre mikrofony USB wpinamy bezpośrednio do gniazda w telefonie. W innych przypadkach łączą się one ze sprzętem za pośrednictwem kabla. W zależności od wielkości możemy przyczepić je wówczas do koszuli, ustawić na stole, biurku lub za pomocą specjalnej ramki przymocować do obudowy smartfona.
Jeżeli port przyłączeniowy w telefonie nie pasuje do tego, który jest zainstalowany w kablu mikrofonu, używamy uniwersalnych przejściówek, które rozwiążą problem, choć mogą przeszkadzać nieco w użytkowaniu sprzętu. Systemy Android i Apple powinny automatycznie wykryć większość sprzedawanych na rynku modeli mikrofonów USB. Jeżeli niezbędne jest zainstalowanie dodatkowego oprogramowania, zostaniemy o tym poinformowani przez producenta na opakowaniu. Dokupienie zewnętrznego mikrofonu do smartfona jest świetnym rozwiązaniem dla tych, którym zależy na jakości nagrania, zarówno samego dźwięku, jak i filmów z dźwiękiem. Jeśli tworzycie własne produkcje, którymi dzielicie się z innymi, na pewno zależy Wam na tym, by wasi odbiorcy otrzymywali treści przyjemne dla ucha. Nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach nie wystarczy, że macie coś ciekawego do powiedzenia. Musicie jeszcze postarać się, by nagranie spełniło oczekiwania co do jego jakości. I właśnie dlatego, jeśli do swojej pracy używacie telefonu, zdecydowanie przyda Wam się dodatkowy mikrofon. Po zewnętrzne mikrofony sięga naprawdę wiele osób. Przydają się one nie tylko podczas telekonferencji lub rozmów wideo w plenerze, ale przede wszystkim podczas nagrywania filmów i klipów, którymi dzielimy się w popularnych serwisach, takich jak YouTube czy TikTok. Przy pracy z wideo czy w reportażu przydatne są również mikrofony typu shotgun. Zazwyczaj umieszcza się je na tak zwanej tyczce, czyli ręcznym statywie trzymanym przez operatora w trakcie reportażu bądź planu filmowego. Ich konstrukcja charakteryzuje się wysoką czułością oraz superkierunkowością. Korzystając z mikrofonu kierunkowego, słyszymy to, co znajduje się na wprost od urządzenia. Natomiast dźwięki rozprzestrzeniające się po bokach mikrofonu są przetwarzane z minimalną siłą. Mając to na uwadze, głównym powodem korzystania z mikrofonu kierunkowego jest redukcja lub usuwanie niechcianego szumu i skupienie się na pożądanym źródle dźwięku. Na przykład, jeśli nagrywacie wywiad w hałaśliwym otoczeniu, użyjcie wysoce kierunkowego mikrofonu, który może odrzucić dźwięki dochodzące z tyłu lub z boku mówcy. Są też mikrofony dwukierunkowe, odbierające dźwięki tylko z dwóch kierunków, z tyłu i z przodu mikrofonu. Ten typ kierunkowości jest skuteczny w odbieraniu dźwięku zarówno od publiczności, jak i od mówcy. Jestem przekonany, że jeśli zdecydujecie się na nagrywanie z mikrofonem, już nigdy z niego nie zrezygnujecie, a wasi odbiorcy będą wam za to wdzięczni.
Ja dokupiłem do swojego smartfona pojemnościowy mikrofon kierunkowy wpinany bezpośrednio do gniazda USB-C bez jakiegokolwiek przewodu. Jeśli podłączony do gniazda USB-C w smartfonie mikrofon nie działa, to należy w ustawieniach telefonu sprawdzić, czy tak zwana funkcja OTG jest włączona. OTG, po angielsku On the Go, jest to funkcja pozwalająca na podłączenie do smartfona lub tabletu dodatkowych akcesoriów, takich jak klawiatura, mysz, mikrofon, zewnętrzny dysk twardy lub pendrive. Jeśli podłączamy do portu USB smartfona któreś z wymienionych urządzeń kablem, to należy pamiętać, że musi to być kabel USB OTG. Więcej na temat kabli USB OTG powiem w kolejnej audycji. I ostatnia rada. Pamiętajcie, że mikrofony pojemnościowe są z reguły bardziej czułe niż mikrofony dynamiczne. Życzę powodzenia przy eksperymentowaniu z podłączaniem mikrofonu zewnętrznego do waszego smartfona.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie.